Jeszcze 5 lat temu rozciągały się tu puste pola i doły żwirowe. Dziś na tym dalekim przedmieściu Lublina wyrosło i rośnie wciąż dalej osiedle, które nosi nazwę Słonecznego Wzgórza. Nie ta jednak nazwa jest najpopularniejsza. Dzieciaki z osiedlowego przedszkola na pytanie, czy mieszkasz w Lublinie, odpowiadają nie, na LSM-ie. LSM znaczy oczywiście Lubelska Spółdzielnia Mieszkaniowa i ten skrót zyskał sobie prawo obywatelstwa w mieście i okolicach.
Lubelskie osiedle, jak wszystkie nowe osiedla w Polsce, jest niebywale zadziecione, ale tu dzieci jakoś nie przeszkadzają dorosłym. Może dlatego, że mają mnóstwo miejsca i bardzo wiele urządzeń do zabawy. Po południu na jednym z pustych placyków trafiliśmy na grupę obywateli przy pracy. Okazało się, że członkowie spółdzielni podpisują przy wstępowaniu rodzaj cyrografu, w którym zobowiązują się przepracować społecznie 20 godzin rocznie. Wieczorem zwiedzaliśmy kluby osiedlowe.
Pan Waszkowski?
Tak.
Czy to pan prowadzi pracę z dziećmi na osiedlu?
Tą robotę prowadzi mnóstwo ludzi. Jedni z urzędu, inni społeczni. No a poza tym jest szkoła.
Szkoła jest nowocześnie urządzona z ekranem w każdej klasie, z piękną salą gimnastyczną. W toku są starania o przyznanie jej praw szkoły eksperymentalnej. Nauczyciele cieszą się z tego.
Kto już znalazł? Proszę, Tomek, pokaż. Panie kierowniku, mieszkańcy tego osiedla wykazują niezwykłą umiejętność współżycia zbiorowego. Czy jest w tym pana zasługa?
Absolutnie nie. Ja jestem zaabsorbowany pracą szkoły. Praca w szkole jest w tej chwili bardzo ciężka, bo mamy trzy zmiany. Oczywiście szkoła nowa, należy ją wyposażyć, no a ponadto jeszcze studiuję.